Siemanko wszystkim. Witamy na kanale Autopody. Kanał będzie o Nowej Zelandii i głównie o samochodach. Turystycznych kanałów, jakieś tam wycieczki, oglądanie kamieni, to tam jest tego pełno, to sobie każdy znajdzie. A tu się skupimy na motoryzacji. No dobra, jesteśmy szczęśliwie, w Auckland wylądowałem. No i szukam jakiegoś samochodziku dla mnie. Bo Z cztery mi naćpany typ rozbił i uciekł z miejsca zdarzenia. No ubezpieczalnia wypłaciła kaskę bez problemu, dwa dni, pieniążki na koncie. Wrak zabrali. No i tyle. No w Hawke's Bay, gdzie mieszkam, no samochodów jest mało i ceny są w ogóle jakieś zaporowe. Tu w Auckland tych samochodów jest do wyboru, do koloru. Większość samochodów takiego typu jak widzicie, to są importy z Japonii. Przejdę na drugą stronę ulicy. No i tak, i takich importów jest naprawdę pełno. Oni ciągną tych samochodów z tej Japonii jak źli. Bardzo małe przebiegi, w fajnym stanie samochody są z Japonii. Można coś fajnego trafić. Także te wycieczki do Auckland się opłaca robić, bo bilet lotniczy tam około dwieście dolców. No i tu na jednej ulicy jest pewnie tyle samochodów do sprzedania, co w całym mieście, gdzie ja mieszkam w sumie, także no jest opór samochodów. A my idziemy oglądać Bawarię. Dobra, teraz nie. Skutera Hindus rekwiruje. A my dalej szukamy wozu. Nogi mi chcą wejść, nie powiem w co. Ostatnie dwa place oglądam i podejmuję jakąś decyzję, bo już naprawdę o, nie mam siły.
No dobra. Samochodów pełno, tylko kasiura. I kupować. Zdecydowałem się na E sześćdziesiąt pięć po lifcie, bo był mały przebieg i no i cenowo była bardzo dobrze. Także taka decyzja. Czekam teraz, żeby wróciła z przeglądu, bo auto jak kupuje się u dealera, to musi mieć aktualny przegląd i rejestrację. No, bo jest jakaś tam gwarancja trzy miesiące po zakupie. Korbę wypluje, czy co tam się z nią zadzieje, to, to się wraca i mają naprawić. Także furki są fajne, przebiegi małe. No, proszę, za osiemnaście, pięćset dwadzieścia osiem, siedemdziesiąt cztery tysiące przebiegu. Oczywiście wszystko Japonia, import. To są chyba te wszystkie igły, co później są wystawiane u nas. To jest który rok? dwa tysiące szesnasty, czternaście tysięcy przebiegu. Trójeczka. trzysta trzydzieści E. Mietek dwieście dwunasty. dwadzieścia koła, sto dwadzieścia jeden tysięcy przebiegu, dziesiąty rok. O, ten to widać, że jeździł. Tym Japoniec się woził po Tokio. Auderki, srauderki. No przebiegi są śmieszne. No w porównaniu do Europy to jest jakiś żart, nie? sto cztery tysiące przebiegu. No. Kaudon. Co tu jeszcze mogę wam ciekawego pokazać? Leksik. Leksik ma przebiegu siedemdziesiąt jeden tysięcy. Też fajne autko. No mówię, trafiają się w Japonii te samochody rzeczywiście, to nie jest chyba ściema. Się trafiają igły. Land Rover. dwunasty rok, osiemdziesiąt dziewięć tysięcy przebiegu. No coś tam ma przejechane. To chyba jakiś taki gorszy sort. <laughs> Czarny X-Piac.
Też fajne te X pięć. Podoba mnie się to. Przebiegu siedemdziesiąt jeden tysięcy, dwa tysiące dwunasty rok. No ten mnie tak fajny E pięćset pięćdziesiąt, no to już jest czym jechać. No. Dobra.